Zbieram patyki. Tu jest czaszek.
Co to jest?
Z czaszek. No to ja idę na górę.
Ja także. Czy ty jesteś we mnie, ciem? Tak, ty jesteś <laughs> we mnie.
Nie. Wejdź we mnie.
Nie.
Kucki.
No. No.
Lewiosa.
Stop it!
Lewiosa.
Fuck you. No homo.
<laughs>
O, to jest ognisko.
O.
Oni będą w wodzie.
Ognisko. <laughs> Ej, to jest drugie ognisko.
O, faktycznie. I obrazek.
A to jest X. To jest X. I baton. To jest ognisko.
Gdzie jest baton?
Tu leżał.
Nie mam batona. A, tam jest wejście chyba jakieś czy coś.
Gdzie?
No, na tym X-ie.
A, może. Fuck!
Brawo. Idziemy dalej.
Długi ten cave.
Jest.
Chyba Morkit w Deep Rocku. Nie lubiłem właśnie za bardzo.
Na trójce jeszcze, kurwa.
Jezu, 3-3.
Tak.
Morkit 3-3 i yellow, nie? Have fun.
To jest dziurka. Ciemny, czy my wychodzimy, kurwa, w...
Nie wiem. <laughs> Jestem w tobie, elo.
Super. Wiesz co? Chyba wiem, gdzie wychodzimy.
W jeziorze obstawiam. Ciemno tu.
Czy to jest... Nie, okej. O! Ciemny!
Kaczka!
Zobacz, gdzie wyszliśmy!
Nice! Czyli o, zarąbiście. Tu mamy wejście, które nam daje cały nic. Mamy akwalungi za to. Czekaj, wejdę sobie na górę i zacznę do kaczek palić z łuku.
Jest. Ja już teraz zacznę do nich pójść.
To są strzały na górze.
Au, zimno mnie bije. Bardzo mi zimno. Tu był saryn.
Dziwnie trochę te strzały lecą. Zajebałem rybę. Jedna kaczka. Druga kaczka.
A powiesz mi, po co cię?
Nie wiem, strzelam w kaczki po prostu.
Okej.
Mówisz, że potrzebujemy coś z kaczek.
Nie, nie potrzebujemy.
Nie?
Nie. Zimno mi.
Dobra, idę do wody.
Szukam tych kaczek. Bo kilka zabiłem. Tu jest. Z kaczek nic nie dropi, oszukałeś mnie.
Pióra dropią.
O Boże. Idę strzelać z łuku w ryby.
Okej.
No, jedzonko przyniosę jakieś, nie? Drying racka kolejnego trzeba w ogóle zrobić.
Mhm.
Ale wiesz co, poszedłbym se kurka popływać, nie?
Ej, czy te lizardy są?
Tak w akwalungu normalnie.
No, ja też. Aha, w ten sposób, to nie.
A ja bym sobie popływał. Znaczy nawet bez, nie? Na tym. Oddech wystarczająco długo wstrzymuje.
Na jeziorno.
No jezioro. Kurwa, jezioro najlepsze. Modern Axe, co tu masz? On, ej, ładny jest ten Modern Axe.
Gdzie masz Modernaxa?
Nie, Rusty Axe. Sorry, Rusty Axe.
No.
Myślałem, że Modern Axe. Sorry. Zdejmuję tego.
Trollu. Ej, ma 100% bloka, ale zajebiście.
Ale ten, co mamy ten kij, też ma bloka zajebistego.
A faktycznie. No. Ale ma większego speeda od tego klaba.
No, no, na pewno. I myślę, że można to zamienić.
Ma ciut mniejszy damage za to, ale... To jest idealna siekiera do ścinania drzew.
Gdzie? O, jedzonko. Co tam masz dobrego, kolego?
Nic, ja już zjadłem to, co chciałem. Czekaj, ja się napiję z bukłaku.
A, to dla mnie? Czy ty dla mnie zostawiłeś jedzonko?
Tak. Tak.
O.
Au. Woda bije.
A patrz, co ja mam.
Poszedłem ścinać drzewo.
A, okej. Właśnie chcę ci iść pomóc ścinać drzewo, nie? Trzeba nowe pułapki na zajęce zostawić.
Wydaje ci się tylko.
Patrz, co trzymam w łapie.
Czekaj. Ty masz głowę z C4.
Tak. Patrz, idziesz sobie na przykład tu.
Nie zburzyłem domu, nie?
Nie, chyba nie.
Chyba. Ach, jest. Coś ci chyba nie pykło.
Dwa.
Good enough.
Wiem, że można więcej, ale... Szkoda, że drewna nie można na patyki przerabiać. W Unturnedzie tak się dało, jak piłę się miało, pamiętam.
Prawda.
Wiesz co, z tego łuku naprawdę łatwo się na zwierzaki poluje.
Mhm.
Takie jaszczurki na przykład.
O, 4 drzewa ściąłem.
Nice.
Nadaje się do tej roboty.
No.
Możesz przyjechać wózkiem, jeżeli chcesz.
Zaraz przyjadę tym wózkiem chyba faktycznie.
Ale drzew naścinałem cię, będziesz ze mnie dumny, kurwa.
No, teraz się będzie fajnie to robiło, nie? Nie wiem, gdzie jest twój wózek. A, twój wózek... Mój wózek jest na drugim wyjściu w ogóle, okej. Jadę tam do ciebie.
Czekaj, sobie łuk podpiszę.
Łuk jest zajebisty.
Kuleczkę.
O kurwa, widzę to twoje tam, co pościnałeś.
Dumny jestem.
Dzień 10, może skończymy dom budować.
<laughs>
Nie, nie skończymy, nie oszukujmy się.
No nie.
Ja obstawiam, że my zrobimy ten dom i nam się zacznie nudzić w tym momencie, albo nam się znudzi wszystko.
Mówisz?
Albo w sensie nie będziemy chcieli tutaj siedzieć, nie? Na przykład, albo coś takiego.
Aha, no to bo tak to będzie wyglądać.
Co się tak zawsze tego.
Będziemy jeździć po tych.
Jaskiniach.
Jeździć. Będziemy po jaskiniach łazić i odkrywać. Katany znajdziemy.
W Lara Crofta czy coś się będzie bawić, kurwa, Tomb Raider.
Tak. Tomb Raider jest.
Cave Raider właściwie. Bardziej. Ty, ale dużo szybciej tak jest, niż gdybyś to ścinał legitnie.
Raczej ściąłem 4 drzewa za jednym ruchem w ciągu 3 sekund, a tak bym ścinał je przez...
Ale tam na górce ładnie można pizgać tym dynamitem.
No. Po prostu szukasz takich drzew, które rosną po kilka razem wokół, tak.
No, no. Tak. I świgasz dynamit albo bombkę.
W odległości kilku. No.
Postać mi zadyszki dostaje.
I też. Ale ściąłem 4 drzewa za jednym tym.
Jaszczurek!
I zwierzęta w tej grze to się źle kończy.
Nie wiem, o co ci chodzi. Ja lubię wszystkie zwierzęta.
Mhm. A zwłaszcza wieszać ich głowę na ścianie.
Jaszczur! Jaszczur! Jaszczur!
Wiozłeś wózek?
Mam jaszczurkę, czekaj.
Czy przywiozłeś wózek, się pytam, nie? Czy masz jaszczurkę?
Dobra, zajebałem jaszczurkę. Teraz mogę iść z wózkiem. Niu.
I czekaj, tutaj nie będzie kontenerów, aby?
Ich kontener, a nie wiem.
Nie, bo ja tak plus minus z wyglądu niektóre miejsca kojarzę.
O, patrz, cygany! Patrz! Migracja heńków. Widzisz to? Migrują.
Tak.
A tam są kontenery.
O, chodź, idziemy. Czekaj, czy to są te kontenery? Muszę przeczytać dokładnie. Może kusza będzie.
O, nice.
Pistolet skałkowy, nowoczesny łuk kusza. Znajdziemy ją we wraku statku znajdującego się blisko kontenerów oraz świętego drzewa. Ale święte drzewo jest gdzie indziej chyba.
Nie wiem.
To jest na takiej wysepce święte drzewo.
Nie wiem.
Ono rośnie same. Rozgląda.
Jaszczurek!
Ej, czy tam nie jest ta wysepka? Oj, czekaj, bo tutaj są ci migrujące cwele.
No mówię, migracja cweli.
No, rzucili się na mnie, chodź.
Idę, idę, już idę. Nie mogę więcej jaszczurków trzymać.
Dobrze. Daj im spokój. O, odbiłem go. Stracił zęba. Ja blokuję.
Ała! Ała, kurwa! Ja jestem łucznikiem, spierdalać ode mnie.
O, zabiłeś.
Mhm. Zajebiście się zestrzela z łuku. Ty pajaki tej krzoty, kurwa.
I tak mogę to robić.
A, strzały mi się skończyły.
Ja tylko blokuję. O, już? Wow.
<laughs>
Okej.
On zajebał drugiego.
Pojeb.
Widziałeś?
Pojeb. Sorry.
No patrz to.
Ale go rozjebał. Na kawał.
No mówię, nie?
Ja pierdolę.
Co to? Crossbow bolts. O Jezu, to jeszcze inaczej się będzie kraftować.
Niedobrze.
Szkoda, myślałem, że to będzie na te same strzały.
No ja też.
To było wygodniej dużo.
To jest Sahara.
Będą kompy.
A. Sorry.
Ała, jebłoś mi, kurwa.
Z siekiery. Tam jest wyspa ciem.
Czekaj, zakładam sobie skórki. Aciu!
Na zdrówko.
Dzięki.
Wiesz co, ja się przepłynę na tą wyspę chyba.
Ja sobie, wiesz co, kraftuję bomby.
Hej. Wiesz co, pokrafę, ja się przepłynę na tą wyspę, zobaczę, co tam jest. Kurę z wyciągniętą zapalniczką pod wodę.
A, nie mogę skraftować więcej bomb.
Powiem ci, wbrew pozorom mam zajebiste miejsce, jak chodzi o bazę. To tak randomowo wyszło.
No, to prawda.
A się muszę napić. W ogóle na tych kartonach masz F wszędzie napisane.
Coś tu jest.
Szyba. O, tu jest kartka! Sahara.
Brzmi jak świetne miejsce dla Afrykańców.
Kurwa, mam 4,5 godziny materiału, nie?
Patrz.
Już mi się podoba.
<laughs>
Żółw!
Ale jaki morski?
No!
Możesz wziąć w sumie.
Pizgam go maczugą po łbie.
Chu. Nie, nic tu nie ma. A to co tam jest? To jest chyba jeszcze jakaś jedna wyspa, ale wyjebane w nią.
Ja idę do bazy.
Mówisz? Bo ty będziesz uciekał teraz?
Mam... Nie, jeszcze będę chyba siedzieć chwilę. A czemu?
Jeszcze będziesz? Dobrze. Nie, tak się pytam.
Do której ty masz zamiar właściwie?
Nie wiem, do której będziesz ty siedzieć.
A. No nie, no bo ja bym, mówię, zrobił sobie najwyżej 5 minut przerwy za chwilę.
Mhm.
W celu właśnie zrobienia tego, co tam mam do zrobienia. No tam jest malutka zmianka w kodzie, myślę.
Dobrze.
Chociaż mogę nawet serwer zostawić na chodzie. I w tle to zrobić.
Możesz, jak najbardziej.
Faktycznie, to nie jest głupi pomysł. Muszę zresztą tylko w kodzie zmodyfikować. I wstawię sobie kolację, nie?
Dobra, okej. Ja w tym czasie sobie mapę poprzeglądam.
Znaczy wstawię, wrzucę do mikrofalówki. A, muszę pamiętać, żeby zamykać tą pieprzoną bramę.
<laughs>
Podoba mi się w chuj ta nasza szopa, nie? <laughs> To zajebiście wygląda!
Coś ty znalazł.
Coś zajebistego.
Cockpit.
Zrobię nam drugiego Daringraka w ogóle. Bo jeden nie daje rady.
Okej.
Zajebię tego zająca, co nam skacze w bazie.
Goose Lake. Czekaj, my chyba jesteśmy tutaj. Shipping containers. Tu jest jacht. Tutaj będzie to drzewo. A dziwnie to trochę oznaczone jest.
Jestem zajebistym snajperem. Strzeliłem w zająca przez krzaki.
O, dobrze. <laughs> Super. O, dobra, jestem w tym miejscu.
You are here.
Jest. Tu nie wiem, to będzie tu? Będzie chyba tutaj, nie jestem pewien.
Ej, wait, bo są dwie mapy. What the fuck?
Szukam właśnie tego Dying Racka teraz. Charcoala potrzebuję. Masz może?
Czego?
Charcoala.
Charcoala?
No.
Węgla, nie mam węgla. Skąd mam mieć węgiel?
Myślałem, że załapiesz.
E?
W czym był charcoal?
Węgiel.
Węgiel drzewny. Drzęgiel wełny.
Aha.
No, zawsze.
Łupek bitumeniczny.
<laughs> Dupek ekumeniczny.
Jest.
7 daysy.
Jest. Coś ty zbudował.
Te gówna, co nam żrą wszystkie te kamienie.
Aha, super.
Bo te kamienie nam się respią na chodniku. Nie? To jest najlepsze w tym wszystkim. Mówię, trzeba się jakoś pozbyć kamieni, dlatego zbudowałem gówna, które pozbywają się nam kamieni. Kurwa zając, ogarnij dupę, bo ci jebnę siekierą. Zajebałem zająca siekierą. Chcesz sierść królika?
Nie.
Filip by chciał na pewno. Dobrze, że zmienił nam się cel żartów.
Jest. Czekaj. Jak ja jestem w tym miejscu.
W dupie.
Nie, nie jestem w dupie. Jestem w tym miejscu, to bym musiał iść w dół tej plaży. Okej.
Zajac!
Zajac. To bym musiał iść w tamtą stronę. Wzdłuż plaży cały czas to była.
Muszle żółwia. Skorupy żółwia.
Muszle O kurwa, dużo was. Kurwo, dziwko jebana.
Co? Co się stało?
Rzucają we mnie płonącymi kulkami.
No mówiłem ci, że są tego.
Że świgają kulami. Albo mołotowami, whatever. Tobie też tak tego? Robi bling bling?
Mhm.
Jak ja to?
Tak, tak.
No, chyba kanibale do mnie przyszli.
Ja też się właśnie napierdalam.
No, wyciągam łuk, nie? I muszę te strzały zrobić w ogóle.
Nie rób, idź do tego miejsca. Nie oznaczyłeś tego na pewno.
A faktycznie w sumie... Nie, nie oznaczyłem.
Do żółte, nie, ale jest na żółto oznaczone.
A to jest ten... A, dobra. Okej. Już będę wiedzieć, że żółty za strzały.
Ja pierdolę.
Znaczy...
Ale oni są pobugowani strasznie.
Kogo? I słuchaj, zlazłem na dół, nie? Po wodę.
Mhm.
Jak nabrałem garnek, tak zaczęło padać. I teraz w skorupach żółwi mamy tego wodę. No kurwa, co za wyczucie, nie?
Jest.
Otwierasz, kurde, wrota. Witamy w bazie, nie? Witamy w kolonii. Już nie wiem, czy ty będziesz takie stare nawiązanie znał.
Całych kolonii? Nie, nie kojarzę.
O, Gothic. To był Gothic.
A, to nie.
No. Nie jestem zaskoczony.
Nie grałem w Gothica.
Ja tam miałem okazję... O, mam zepsute mięso. Nie.
Subcio.
Ja tam chwilę grałem, ale wielkim fanem nie byłem jakoś.
Rozumiem.
Tam była taka gierka, że okej, fajnie, można się pobawić. I tyle tak naprawdę.
Mhm.
Ale dużo ludzi uznają za klasykę klasyków, za coś, co każdy powinien znać. Tak, okej. Okay. Spoko.
Nie no, ja kojarzę tą grę, ale nie wiem. Nie ciągnęło mi nigdy do takiego typu gier. <laughs>
No to jest jak Skyrim.
No właśnie. W Skyrima też nie grałem.
Ten sam. Skyrim jest spoko, tylko jeżeli chodzi o fabularkę. Inaczej, fabularka jest płytka.
Mhm.
Sam Skyrim jest ok, tylko że się nudzi.
Mhm.
Dość szybko.
I później powstają łyżki, które one-shotują bossów.
To był widelec.
Okej.
Nie, no bo się dało, bo Skyrim jest też zabagowany tak naprawdę. Pomimo tego, że ma 10 lat, to cały czas nie naprawili paru podstawowych rzeczy, tak jak właśnie raz Fortify Restoration Loop jest bugiem. Nie featurem, to jest bug, bo działa mikstura, która nie ma związku z tym.
Mhm.
Oj, nie zrespiły się strzały chyba jeszcze.
Mikstura, która nie ma związku z upgrade'em, nagle działa pozytywnie na upgrade, więc okej. I chodzi tam w każdym razie o to, że... O, bambi mi spierdolił. Chodzi w każdym razie o to, że lub cały czas na tych miksturkach, i na enchantowaniu, i na miksturkach, i na enchantowaniu. I kończy się to w ten sposób, że twoje miksturki nagle zadają pierdylion obrażeń. Wszystkie.
Yikes.
Znaczy miksturki, po prostu wszystko jest pierdylion razy lepsze.
Mhm.
Koloruję sobie strzały na zielono.
Okej.
I idę polować na Bambi.
Jestem przy tym drzewie.
Kurwa bambi. Stójżeż w miejscu, no. Kurwa, goń teraz to bambi.
To. Nie, to jest to.
Miejscowi mnie przyszli molestować.
Super.
A gdzie jest mój bambi?
Co było potrzebne na bombę? Była płyta, zegarek, taśma.
Zegarek, płyta, monety, taśma i alkohol.
Alkohol, dobra.
Bambi, weź kurwa, o, to jest drugi bambi w ogóle.
Old Gun Part 2 of 8. Okej.
Strzeliłem headshota Bambiemu! <laughs> Ale trik, kurde. Bambi, możesz zdechnąć, może? Dziękuję. Czuję się zajebisty teraz.
W wraku statku znajdującego się blisko kontenerów oraz świętego drzewa. Gdzie są bliskie kontenery świętego drzewa? Skoro to jest święte drzewo, to gdzieś w okolicy powinny być kontenery.
Teoretycznie powinien być gdzieś wrak statku.
Mhm.
A, chyba tam. Widzę go chyba. Chcesz ze mną płynąć?
Ja się na razie napierdalam, za chwilę do ciebie mogę przyjść.
Dobra, to przyjdź w moją stronę, jak skończysz się bić.
Bo wiesz co, biją nam dom i mam tu dwa bambi i...
I co?
Atakują nam chatę i napierdalam się z tubylcami i bambi jednocześnie.
No. Zostaw Bambi.
Nie.
Chłop.
Nie zostawię bambi. Bambi nie miał mamy.
Chuj ci Bambi.
Nie wiem.
No wiem.
Mam Bambiego.
No to fajnie.
Jaszczurek!
Ile na to logów potrzeba?
Ile co potrzeba?
7 logów, okej. Nic mam rzecz tutaj do zbudowania.
Bambi. Znalazłem królika.
Super.
Ale zapierdalają. Czaj, muszę mięso na suszarkę odwieźć, bo sarny w chuj mięsa dropi i tam na ziemi już zostało trochę. Bo cały ekwipunek mam zajebany mięso. Patrzę na to i się głodny robię, nie?
<laughs> Jakie jerky bym ojebał.
Co?
Jerky bym ojebał.
O Jezu, no! Albo po prostu suszone zwykłe, nie musi być nawet jerky. Takie typowe.
No.
Oj, zjadłem sobie. A ja mam karkóweczkę do odgrzania.
Kurwo jebana.